Gormiti, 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 Gormiti. Blady strach padł na Gorm, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A Grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.
Piąty kamień.
Agromie, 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 Agromie,
Ciekawe, kto mnie woła. Moce ziemi, objawcie się!
Agromie, jesteś potrzebny.
Kto mnie woła? Kto wzywa moje imię? A! O, to wy, chłopaki! Bardzo dobrze, że jest... Zaczekajcie! Ktoś mnie obudził, wołając po imieniu, a miałem naprawdę cudowny sen! Czy to lawa?
Nie lawa, tylko światło. Jestem matką naturą i koniecznie musimy porozmawiać.
Bardzo chętnie z tobą porozmawiam. Stary mędrzec mówił, że jesteś uosobieniem całego Gorm.
W takim razie zaufaj mi, ponieważ razem możemy zapobiec nadchodzącej wojnie.
Wojnie? O czym ty mówisz?
Piąty Gormstone pojawi się na wielkiej równinie Astrega. Ty i twoi czterej przyjaciele musicie się tam jak najszybciej udać i zdobyć go, zanim wpadnie w ogniste ręce Magora.
Hola, hola! Chcesz powiedzieć, że istnieje jeszcze jeden Gormstone? Masz jeszcze jakieś ciekawe niespodzianki?
Czeka was niebezpieczna wyprawa pełna trudnych sprawdzianów, w których będziecie musieli wykazać się siłą ciała i umysłu. Aby wypełnić misję, a gromie z Królestwa Ziemi, nie możecie zapominać, czym jest prawdziwe zwycięstwo.
Mnie nie musisz zachęcać. A co wy na to, chłopaki? A? A? A?
Zabawa się skończyła, młodzieńcze. Teraz pora wziąć nogi za pas.
Magor!
Uciekaj, ziemski pryszczu, uciekaj!
Co się stało? Czemu tak krzyczysz?
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że żyjecie. Nie uwierzycie, co się właśnie stało.
Cieszysz się, jakbyś dostał prezent.
Miałem dziwny sen. Matka Natura powiedziała mi o piątym Gormstone'ie. Ale pojawił się Magor, a wy byliście cali ze szkła, a potem... No i wtedy nagle BUM! I obudziłem się i ten...
To był tylko sen. Lepiej się połóż.
Agromie!
A?
Agromie!
Pobudka i w drogę, musimy ruszać. I żadnego marudzenia.
Jak chcesz, to idź!
Żebyś wiedział, a wy idziecie ze mną.
Kto tak powiedział? A tak w ogóle to niby czemu ty dowodzisz?
Mam któregoś spacyfikować? Ech.
Może niekoniecznie.
Skoro się chwilowo z nikim nie bijemy, to radziłbym wam, krasnale, żebyście byli cicho, bo chciałbym się przespać.
Wstawaj wreszcie!
Oszalałeś?
Ile razy mam powtarzać, że musimy ruszać, bo czeka nas kolejna przygoda?
Będziecie się bić, czy nie? No dobra, zaczynajcie.
No to chodź, jestem gotowy.
Czeka cię bolesna konfrontacja, koguciku.
Przestańcie gadać i zacznijcie walczyć!
A?
Hej!
Uważaj, teraz mam całe skrzydła w
Cicho bądź!
Lepiej celuj w brzuch!
Chcesz jeszcze?
Widzisz? Umiesz słuchać rozkazów.
Tak, ale nie twoich.
Celuj w kark!
Że jak?
<laughs> Tak! <laughs>
Czemu tak w ogóle się bijemy?
Nie wiem, to nie ja zacząłem. To ty mnie bezczelnie obudziłeś. Powiedziałbym nawet brutalnie.
No tak, cóż, wiesz, ale chciałem...
Mają tu jakieś łaźnie dla ptaków?
Nie sądzę, mamy misję do wykonania.
Kto ci to powiedział? Stary mędrzec?
On nie ma z tym nic wspólnego.
Skąd to wiesz?
Wiem i tyle.
Że co? Skoro nie on ci powiedział, to kto?
Nie powiem, bo to tajna misja.
Cały czas chodzi o ten wczorajszy dziwaczny sen, tak?
Jeśli sądzisz, że przez twój głupi sen przelecę całe Gorm, to chyba oszalałeś. Ja!
No i to ja rozumiem, runda druga.
Sny potrafią mieć wielką moc. Skoro Agro miał wizję, to raczej nie powinniśmy jej lekceważyć.
Jesteś tak samo szurnięty jak on. W życiu liczą się czyny, a nie sny.
I to się nazywa zapał.
Ja!
Chodźmy, ptaszku, zostawmy tych marzycieli. <laughs>
Zaraz! Czekajcie!
Walczmy o to, kto ma być dowódcą. Odczep się, ty przerośnięty krzako!
Wygraliśmy! <laughs>
A co to niby u licha miało znaczyć?
Zupełnie tak jak w moim śnie.
Światu grozi wielkie niebezpieczeństwo, a wy tracicie czas na dziecinne przepychanki. Słuchajcie, władcy Gorm. Świat potrzebuje waszej pomocy. Odnajdźcie piąty Gormstone zanim...
Brawo. Genialne przedstawienie.
Ty chyba żartujesz. Po tym wszystkim, co widziałeś, nadal mi nie wierzysz?
To na pewno był jakiś pic.
W takim razie może łaskawie wyjaśnisz, jak to zrobiłem?
Wykorzystałeś skałę, władco ziemi.
Róbcie, co chcecie, ale ja mam zamiar odnaleźć piąty Gormstone z wami czy bez was.
Oto i nasz wielki przywódca.
A ja pójdę razem z nim.
A? Ty też się z nimi wybierasz?
Może trafi się jakaś jatka albo dwie.
A? Stracicie czas i jeszcze do mnie wrócicie!
Dołączy do nas?
Tak, wróci szybciutko, jak tylko się zorientuje, że... Co się stało, Orle Sokole? Aż tak się za nami stęskniłeś? A nie mówiłem? Uważaj na gałęzie! Gałęzie!
Popatrz sobie.
To gormity lawy!
Pewnie też szukają piątego Gormstone'u.
O! Zauważyli nas! Puść mnie!
Przecież miałem już nigdy więcej tego nie robić.
Moce ziemi, objawcie się! Skalna kula!
Co to?
Stwórzcie potężny rockhammer! Uwielbiam miotać głazami!
A ty co, śpiochu, czekasz na kolejny sen?
Dołożyliśmy im! Wypchaj się głazami, magmowcu!
A ja troszeczkę podmucham.
Wdechę, głazomiotacz!
Może coś od niego wyciągniemy. Gadaj, kto was tu przysłał i czego tutaj szukacie?
To, czego szukamy, znajduje się na równinie Astrega. Są nas tysiące i nigdy nas nie powstrzymacie.
Zwiał, a właściwie to go wywiało.
Zaryzykuję stwierdzenie, że chyba jednak mi uwierzyłeś.
Musimy powstrzymać batalion, zanim dotrą na tę równinę. Powinniśmy zawołać chłopaków.
No i o wilku mowa.
Nic wam się nie stało? Usłyszeliśmy dziwny hałas.
No i ten dym.
A wiadomo, że gdzie jest dym?
Tam jest i ogień.
Musimy pędzić na równinę Astrega.
Gormity lawy?
Miałeś rację.
Chodź się z nami, przyjaciele, a wszystko wytłumaczymy wam po drodze.
Jesteś w stanie w ogóle odczytać tę mapę i powiedzieć, dokąd idziemy?
Zobaczmy. Żartujesz? Oczywiście, że potrafię. Stary mędrzec pokazał mi, jak się to robi. Więc tędy.
A?
A zatem, gdzie ta równina?
Ha! Zdaje się, że trzeba pójść w lewo. A? A?
Umiesz ją odczytać, czy nie?
Może któryś z was chce rzucić okiem?
A?
Dawaj! Rzeszna Gorma!
A?
Gdybyście też mieli skrzydła, to mapa wcale nie byłaby potrzebna.
A?
A, dokładnie przed nami!
Gdybym dowodził, to coś takiego na pewno by się nie stało.
Mapa i tak wam się nie przyda, bo nigdzie stąd nie pójdziecie. <laughs>
Czy mi się wydaje, czy tam na dole zrobiło się coś za cicho?
Moce lasu, objawcie się! Chcecie z nami walczyć? Radzę to przemyśleć.
Przemiana, chłopaki! Moce ziemi, objawcie się!
Moce powietrza, objawcie się!
Moce wody, objawcie się!
Ej, uważaj!
Pamiętajcie, gramy razem! Potężna skalna kula!
Ja, wściekły powietrzny wir!
Tytaniczna powódź!
Niełamliwy Liano Pazur!
Te lawowe wymoczki nawet nie mają odwagi, żeby zapytać, dokąd się udajemy.
Huh? Agromie, czy ten Gormstone w twoim śnie był czerwony?
Będzie nam potrzebny szybki transport. Stwórzcie Stone House!
O, niezła bryka!
Stwórzcie własne i ruszajmy w drogę!
Stwórzcie Gorm Spinner!
Manta!
To, że mam swój własny bolid, nie oznacza, że przestałem lubić latać.
Oznacza!
Czujecie to, co ja?
Ja czuję dym!
Ale nie jakiś zwykły dym, tylko gęsty i gryzący. Co to może być?
Tu się dzieje coś okropniejszego. Niszczą las, ale mam dziwne wrażenie, jakby ktoś im w tym pomagał.
To na pewno Andral. Najpierw chciał podstępem zniszczyć moje królestwo i ukraść mój Gormstone. Zajmę się nim.
Nie, Noctisie, jeszcze za wcześnie!
Posłuchaj, mały ma rację.
Kto jest mały?
Trzeba się pośpieszyć. We śnie usłyszałeś, że musimy ochronić Gormstone i właśnie to mam zamiar zrobić.
Lecz nie w ten sposób! Andral to tylko zwykły sługus. Trzeba znaleźć jego szefa. Chodźcie za mną!
Szybciej, szybciej! Właśnie tak!
Andralu, znalazłem!
Dawaj go, dyletancie!
To ty mi go oddaj!
Super, to on!
Jesteś za bardzo pazerny. Natychmiast oddaj mi Gormstone. Chcę się posilić jego energią.
Tak, lordzie Magor, jak rozkażesz.
To Magor.
Sen 3, Noctis 0.
Oddam ci Gormstone, lordzie Magor, tak jak rozkazałeś. Ale nigdy czegoś takiego nie miałem w rękach. Czy mogę jeszcze chwilę potrzymać? Nie!
Jesteś wiernym generałem, ale nie będę tolerować nieposłuszeństwa! Oddawaj natychmiast Gormstone, albo bez wahania przerobię cię na magmowy pył! Chwileczkę.
Myślicie, że nas zauważył?
Nie, wykluczone.
Tam są władcy Gormiti! Zniszczyć ich wszystkich!
Cóż, a jednak...
Wyczuł nasz zapach.
Ale to nie ja, tylko Tasaru!
Nieważne, kogo wyczuli, trzeba zaatakować!
Pewnie, też tak sądzę. Do roboty!
Quatenus Wizor! Głęboliany!
Quatenus Wizor!
Quatenus Wizor! Tantan, pobudka! Wal we wszystko, co się pali! Świetnie, Tantan!
Jeśli macie choć trochę rozumu, panowie, to zakryjcie sobie uszy.
Trzeba trochę pomóc Noctisowi. Co powiesz na wespół w zespół?
Najwyższa pora poruszyć ziemię.
Ktoś wpadł w tarapaty.
Super!
No dobra, czy panowie gotowi na wielki finał?
Damy radę pokonać Magora?
Przekonamy się.
Cóż za duch walki! W zamian sprawię, że będą krótko cierpieć.
Skalna kula! Ka!
Któż się ośmielił?
Nasza czwórka! Panowie, może dajmy Agromowi trochę odetchnąć.
Chętnie, bo zacząłem zapuszczać korzenie.
Trzeba gościa zgasić.
Dawaj ten Gormstone!
Możesz zapobiec nadchodzącej wojnie.
Jest mój!
Nie!
Coś ty narobił!
Po raz kolejny przybrałem cielesną formę. Wchłonąłem tylko jeden Gormstone, a jestem w stanie pokonać całe królestwo!
Lordowie Gorm do tego nie dopuszczą!
Głupiś, młodzieńcze!
Ha!
Przypominasz mi trochę mnie samego, kiedy byłem tak samo naiwny.
To wszystko twoja wina.
Jestem fatalnym przywódcą. No a Gormstone przepadł.
Ale daliśmy też łupnia ludziom lawy.
I przegnaliśmy wroga z tej krainy.
Macie rację, ale nie zapominajcie również, że przez nas uciekł najpotężniejszy złoczyńca w całym wszechświecie.
Zawsze potrafisz zepsuć nastrój.
Ja to powiedziałem ironicznie.
O, a co to znaczy ironicznie?
To, że chciałem powiedzieć, że fantastycznie nam poszło, co nie?
Nie możecie zapominać, czym jest prawdziwe zwycięstwo.
Pewnie.
Magor zdobył piąty Gormstone, a więc gra się mocno zaostrzy.
Ostra gra to jedyna, jaką lubię, a mecz będzie długi.
Racja! I cieszę się, że wszyscy gramy w tej samej drużynie.
Obawiam się, że przed nimi mroczna przyszłość.
Masz rację, matko Naturo, ale jestem pewien, że im się uda.
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria i dialogi Krzysztof Pieszak. Wystąpili Przemysław Wyszyński, Otar Saralidze, Józef Pawłowski, Jakub Szydłowski, Grzegorz Pawlak i inni.
Tam, gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti I mężni, nieustraszeni, potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.